No, dzisiaj na wycieczce rowerowej jestem w Furmanowie. No tutaj właśnie mamy pomnik y, upamiętniający tą listopadową y, potyczkę z czterdziestego czwartego roku y, oddziału Szarego, wtedy trzeciego Pułku Piechoty Legionów. Y, sama potyczka nie miała tu miejsca, tylko troszeczkę w tamtą stronę, o tak mniej więcej, y, bardziej przy gajówce Cecylia. Natomiast tutaj blisko, blisko drogi łatwiej było ten pomnik postawić. O, tu mamy taki piękny dąb. O, bardzo piękny dąb Hubal, ale chyba nie będzie napisu widać, bo pod słońce. Ale musicie uwierzyć, że dąb Hubal. No a skoro już tu jestem, to może powiem kilka słów, jak tutaj do tej potyczki doszło, co tutaj się w ogóle stało. No, oczywiście o, rower jest. O. Jak tutaj Szary się ze swoim oddziałem znalazł, to trzeba by się cofnąć w ogóle do, do czwartego stycznia czterdziestego czwartego roku, gdy dowództwo Armii Krajowej wdrożyło w życie Plan Burza. Plan Burza polegał na tym, że Armia Krajowa miała witać wkraczająco, wkraczającą Armię Czerwoną w te przedwojenne granice Polski, miała witać jako gospodarze już naszych terenów. No, miała pomagać Armii Czerwonej w przepędzaniu Niemców w kierunku zachodnim. No jak to się stało, no to wi- wiadomo, pomagali, a, a później jechali na Syberię albo, albo ginęli gdzieś tam mordowani skrytobójczo, czy, czy też w katowniach sowieckich. No ale to troszkę inna historia, natomiast no, akcja Burza zaczęła się czwartego stycznia czterdziestego czwartego roku, natomiast jeśli chodzi tutaj o okręg Jodła, czyli okręg Armii Krajowej, ten radomsko-kielecki, no to tutaj została wdrożona mniej więcej w połowie lipca czterdziestego czwartego roku. No, Armia Krajowa miała odtwarzać te oddziały wojskowe na wzór, na wzór przedwojenny. No i tutaj właśnie okręg Jodła miał odtworzyć drugą dywizję. I w skład tej drugiej dywizji, jako, znaczy w skład drugiej dywizji w trzecim Pułku Piechoty Legionów, jako drugi batalion właśnie weszedł oddział partyzancki Szarego. No bo akurat trzeci pułk był tworzony tutaj właśnie z żołnierzy właśnie z okolic, znaczy no z okręgu koneckiego i iłżeckiego. No a koneckie w czterdziestym czwartym po robocie, czyli Waldemarze Szwiecu, Cichociemnym, przejął właśnie Szary.
No i cóż, no tak jak mówię, no oddział Szarego miał być drugim batalionem, natomiast Szary, Antoni Heda, no to przedwojenny podporucznik rezerwy. W czasie akcji Burza, nie wiem, czy, czy cały czas podporucznik, czy już porucznik, a to bym musiał sprawdzić. Tak czy inaczej, na pewno nie mógł <laughs> dowodzić batalionem, ponieważ żeby dowodzić batalionem, no to trzeba było mieć przynajmniej kapitana. Szary jako, tak jak mówię, no, miał stopień lub dwa stopnie, stopnie niżej. No, w tej chwili, w tej chwili sobie nie przypomnę tego. Także, także Szary nie mógł tym batalionem dowodzić i tutaj dowództwo dywizji, żeby tym batalionem dowodził, przysłało kapitana Tadeusza Strusia, pseudonim Kaktus, no, który objął dowództwo drugiego batalionu ku wielkiemu niezadowoleniu partyzantów Szarego, którzy byli przyzwyczajeni do swojego dowódcy. I po prostu tak tego kaktusa gnębili, nie wykonywali jego rozkazów, okazywali to niezadowolenie, że chłop w końcu zrezygnował i, i poszedł tam, skąd przyszedł. No tak to było, no, te oddziały partyzanckie jednak <laughs> nie lubiły takiego drylu wojskowego i jednak byli przywiązani do, swo- do swojego dowódcy. No i cóż, no co mamy dalej? No Szary obejmuje dowództwo w drugim batalionie. No i czternastego sierpnia z terenów, gdzie się zbierali, przechodzą w lasy przysuskie, w okolice Gajówki i Piecyki. Tam się w ogóle zebrało ponad pięć tysięcy żołnierzy Armii Krajowej z różnych pułków. Także oni mieli maszerować na pomoc powstańczej Warszawie, bo taka była decyzja Bora Komorowskiego, żeby w ramach, to już się wtedy nazywała akcja Zemsta, właśnie tutaj te jednostki Armii Krajowej, które się zebrały, próbowały pomóc powstańczej Warszawie. No i, no i cóż, czternastego sierpnia się zbierają, a dwudziestego trzeciego sierpnia się okazuje, że nie za bardzo jest jak zdobyć i przejść Pilicę, która jest bardzo mocno ufortyfikowana. To raz, a nawet jakby przy dużych stratach tą Pilicę udało się sforsować, no to dalej w kierunku Warszawy tereny bezleśne, gdzie pozostali przy życiu partyzanci byliby narażeni przecież na ataki lotnictwa, artylerii, no, no i też no, wojsk niemieckich, które na pewno nie chciałyby ich dopuścić w bezpośrednie okolice Warszawy. Także, także dowództwo zadecydowało, że ten plan Zemsta nie ma racji powodzenia. No i po prostu wracamy na te tereny, gdzie, no, gdzie cały czas trwa akcja burza, czyli robimy cały czas burzę.
Tak, to dwudziestego trzeciego sierpnia była ta decyzja o odwrocie. No Szary, Szary przechodzi w Kieleckie. To, co jeśli chodzi o ten szlak bojowy, no to Radoszyce, Trawniki, Szewce. Te Szewce bardzo blisko Kielc, tam chyba sześć siedem kilometrów od Chęcin pod Kielcami. No bo jednym z planów w ogóle burzy było zdobycie Kielc, no nigdy do tego nie doszło. No Szary się tam dosyć mocno wyróżnia, jeśli chodzi o, o dowodzenie drugim batalionem, zwłaszcza tam jeśli chodzi o Radoszyce, gdzie tam uratował wieś. Także, także no dobry dowódca, jeśli chodzi o to. No ale cóż, no bezpośrednie zaplecze frontu, który przecież stanął mniej więcej na, na Wiśle, spowodowało to, że Niemcy no, musieli jednak mocno zwalczać te oddziały partyzanckie, a przecież <laughs> dywizja czy też cały pułk to, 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 to nie było kilkanaście czy kilkadziesiąt osób, więc ciężko było utrzymać się w lasach w takiej liczbie. I, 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 i pod koniec września, bodajże dwudziestego dziewiątego września w ogóle nastąpiła decyzja dowództwa o, o tym, żeby, no nie wiem, no zdekoncentrować tą drugą dywizję i pozostawić po prostu tylko ty, tych partyzantów i w tych oddziałach, które no po prostu już mają doświadczenie, które walczyły w czterdziestym trzecim, no i tam na początku czterdziestego czwartego roku. Także ci żołnierze, którzy wyszli z miast, zdekonspirowali się właśnie na akcję, na akcję Burza, wrócili, wrócili do konspiracji miejskiej. Natomiast pozostałe oddziały partyzanckie, te takie, które no już miały doświadczenie, tak jak mówiłem, czyli, czyli można powiedzieć, że no cóż, no oddział no Nurta na przykład, przecież tam oddział Szarego właśnie, no to są te oddziały szkieletowe, które właśnie od dwudziestego dziewiątego września stanowiły trzon, no wtedy to już pułków. Także Szary, Szary bodajże na początku, to chyba był ósmy, ósmy październik, ósmy dzień października, Szary zostaje dowódcą trzeciego pułku piechoty Legionów i odchodzi, i odchodzi w kierunku Przysuchy. Nie, chyba nie, nie tak było. dwudziestego dziewiątego września na pewno była dekoncentracja drugiej dywizji i, i wtedy już Szary odeszedł w kierunku Przysuchy i, i on już szóstego, szóstego października z powrotem, z powrotem jest ze swoim oddziałem, czyli z trzecim pułkiem piechoty, jest znowu w okolicach Gajówki Piecyki i on tam, i on tam przecież ledwo co do Gajówki doszedł i od razu został zaatakowany. I przy bardzo małych stratach, bo tam było bodajże kilku tylko zabitych i rannych, udało mu się stamtąd odskoczyć. I ósmego października dostaje, dostaje dopiero wiadomość, że zostaje mianowany dowódcą trzeciego Pułku Piechoty. Już jako kapitan, tak. Tak. No, no, Nurt wtedy też już jako kapitan też objął, o, objął drugi pułk piechoty. Też, też był dowódcą. Także, także ósmego października, no i oni tutaj mniej więcej po ósmego października w okolicach tutaj gajówki Cecylia się znajdują. Mocno poharatani, bez taborów, bez taborów. Tam troszkę potracili przy tej gajówce Piecyki. No tutaj następuje reorganizacja. Ranni, no i ci, którzy tam chcą odejść, odchodzą na, już na kwatery. Część żołnierzy zostaje urlopowanych. No i w okolicach piątego listopada oddział ma się tutaj zjawić, no mają zadecydować co dalej, no bo zima się zbliża. No i tutaj na początku listopada, jeśli chodzi o te tereny, Niemcy zaczęli dosyć mocno penetrować te tereny. No między innymi piątego listopada spalili tutaj niedaleko wieś Boków, spalili lazaret, gdzie byli tam ranni partyzanci. No i także piątego listopada zaskakują tutaj właśnie oddział Szarego. No spotkałem się z takim czymś, że prawdopodobnie złapali jednego z wracających z urlopu do oddziału partyzantów. No on tutaj wskazał to miejsce. Było to o tyle, o tyle dla Szarego niezbyt fortunne, bo on bardzo no, dobrze wystawił czujki tutaj od tych kierunków, gdzie spodziewał się tego natarcia, czyli od strony dróg. Tutaj jest tych dróg troszkę, bo i ta droga, no i ta droga tutaj Szydłowiec, no z Szydłowca tu do Niekłania. Także ten, natomiast nie spodziewał się, że Niemcy zaatakują właśnie tak jakoś z boku, od strony lasu, a właściwie to nie Niemcy, bo Niemcy w czterdziestym czwartym roku to już nie bardzo chcieli walczyć z partyzantami, już nie chcieli ginąć, tylko już patrzyli, żeby w kierunku Berlina czmychnąć, no ale musieli walczyć. No i oni się bardzo wysługiwali tymi Ostlegionami. Ostlegion to, to były legiony wschodnie, różnie ich tutaj miejscowi nazywali, Kałmucy, Mongoły, <laughs> no Własowcy, no to były te Ostlegiony, które pojone wódką przez Niemców były gonione właśnie do walk z partyzantami. Oni właśnie pijani, nie znali strachu i, i to właśnie oni ten oddział, oddział tutaj Szarego pod tym, no właśnie między Furmanowem a, a Gajówką Cecylią, oni tutaj zaskoczyli. Tutaj na pomniku jest osiem nazwisk, że zginęło. Ja może, ja może podejdę, bo tutaj na tej nowej tablicy jest znowu jedenaście. Natomiast ja jeszcze w jednej książce się spotkałem z tym, że jedenastu zginęło tu na miejscu, jeśli chodzi o walki. Natomiast jeden jeszcze w szpitalu w Końskich, także o, jakby ktoś, myślę, że będzie widać. O, O. Także, także dwunastu, dwunastu zabitych, ponad dwudziestu rannych i ponad dwudziestu Niemcy wzięli do niewoli, czyli Szary wtedy miał pod swoją komendą około trzystu ludzi, czyli tam powiedzmy, że około pięćdziesięciu ludzi po prostu po tej potyczce nie było zdolnych do walki lub już nigdy nie stanęło do walki. Także pięćdziesiąt, jedna szósta, czyli tam powiedzmy, że między piętnaście a dwadzieścia procent stanu utracił. To było sporo jak na warunki partyzanckie. No cóż, no akurat tak się złożyło, że zaskoczenie, no praktycznie ci Kałmucy nie natrafili na żadne czujki, weszli praktycznie w sam środek oddziału. No Szary jakoś ten oddział zebrał i odskoczył, odskoczył w tamtym kierunku, tak na wprost. Jest kopalnia Piekło, Piekiełko Niekłańskie, on tam odskoczył, e, udało mu się. No i no cóż, no to już był piąty listopad, e, tam już po prostu, e, no cóż, no, no zebrał oddział, to co później część tego oddziału tutaj wróciła, pochowała koło tej gajówki tych zabitych. No i cóż, no czternastego listopada Szary ogłosił demobilizację swojego oddziału, czekać na, na dalsze rozkazy. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, wiadomo, Okulicki Niedźwiadek rozwiązał Armię Krajową, Szary przeszedł do konspiracji tej powojennej. Najbardziej wsławił się tym, że z czwartego na piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozbił więzienie w Kielcach, gdzie uwolnił wielu, wielu tam więzionych i katowanych akowców, żołnierzy tego, tej, konspir- tej drugiej konspiracji, tej winowskiej, można czy tam organizacji nie, do tych żołnierzy późniejszych wyklętych, także z tego najbardziej zasłynął. No cóż, no później schwytany, skazany na karę śmierci, później tam wielolet, wieloletnie więzienie. Wyszedł w listopadzie pięćdziesiątego szóstego roku, no do końca P R L u inwigilowany, w okresie stanu wojennego internowany, no w okresie tej wojny, wolnej Polski awansowany na stopień generała brygady. Umiera czternastego lutego dwa tysiące ósmego roku, pochowany w Podkowie Leśnej pod Warszawą, także, także naprawdę wybitny dowódca Armii Krajowej. Tutaj jak się jeździ rowerem, to jeśli się natrafia na jakieś pomniczki, to albo to są związane z Waldemarem Szwiecem Robotem, albo właśnie z Szarym, także, także tutaj ta ziemia na, nasiąknięta krwią partyzancką, polską krwią. No i tutaj warto, warto sobie zwiedzać, a tak może już nie będę przedłużał. Myślę, że na tej kwarantannie żeście sobie z chęcią to obejrzeli. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem jak trzeba, bo jeśli chodzi o te oddziały Ponurego Robota, troszkę wiem więcej. No, jeśli chodzi o Szarego, no to Zachęcam do sięgnięcia do źródeł. Jest książka Wspomnienia Szarego, przez niego napisana, można, można sobie kupić, przeczytać, naprawdę kawał dobrej partyzanckiej lektury. No i cóż, no ja już jadę dalej, bo mam jeszcze troszkę do domu. No i pozdrawiam was wszystkich serdecznie. <laughs> Siedźcie w domach albo idźcie do lasu, no jak tam chcecie, no byle tam gdzieś nie w skupiska ludzkie. Także pozdrawiam was wszystkich. No i cóż, precz z koronawirusem.